Życzymy Ci samych dobrych wiadomości. I żebyś zawsze słuchał tylko tego, co lubisz. Życzymy też, byś zawsze mógł się porozumiewać bez przeszkód. Era Tak Tak. Możesz więcej. Na święta w Era Tak Tak wraz z życzeniami mamy dla Ciebie super prezenty i wyjątkowe oferty. Znajdź coś dla siebie i swoich bliskich. Era Tak Tak. Możesz więcej. Zaskoczyły Cię dodatkowe koszty? A u nas bez kitu, raty zero procent, bez żadnych kosztów. Euro, lider w Polsce.
Jolka do mnie w weekendy wyzwania. Za darmo jest.
E, no to super.
Ale tematów nie styka.
Nie, no proszę cię. O kremach, o facetach. Nie, o facetach może lepiej nie. O szminkach, o dietach cud, podkładach kryjąco-maskujących, o tipsach.
Teraz Pop zabezpiecza darmowe weekendy. Ty zabezpiecz tematy.
O shoppingu, o maseczkach z ogórka. To chyba wszystko.
Fajnie.
Alcatel O T trzysta dwadzieścia w świątecznym zestawie Pop w super cenie.
Czas na lepszą ofertę. Zostań klientem Link cztery. Zadzwoń dziś do nas, a wprawimy Cię w świąteczny nastrój. Ubezpiecz dzisiaj samochód w Link cztery, a otrzymasz kupon paliwowy Shell. Link cztery. Pomagamy kierowcom.
Święta w Alpach? Nie, to Obi. Inspiracja dla Twojego domu. Świerk cięty dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Weź udział w promocji. Podróż do dowolnego miejsca na świecie i dwadzieścia trzy kamery cyfrowe czekają.
Wszystko w Obi.
Cudne smaruje. Ten smak polskiego masła.
Ach jo, to jest przysmaczne. To mój Masmix Royal.
Jeśli kochasz smak masła i lekkość smarowania.
Masz pierwsze objawy przeziębienia lub grypy? Weź Aspirin C. Przez podwójne działanie przeciwzapalne i moc witaminy C, Aspirin C szybko i skutecznie likwiduje już pierwsze objawy choroby.
Faktycznie czuję się lepiej.
Oryginalna Aspirin C. Tak się zwalcza pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do... Się z lekarzem lub farmaceutą.
Atrakcyjny telefon.
Telefon na kartę.
Jeszcze jeden atrakcyjny telefon.
Bez abonamentu, bez rachunku.
Świąteczny miks korzyści.
Tanie połączenia bez rachunków, bez abonamentu. trzydzieści dziewięć groszy za minutę połączenia.
I specjalna świąteczna oferta telefonów Nokia na kartę już od złotówki.
Electric shivers cross my skin. It's like a fever, and you're my only medicine.
Efekt Axe.
Na te święta podaruj swemu psu coś, czego by naprawdę chciał. Pyszne i zdrowe przysmaki Pedigree. To, co psy lubią najbardziej.
Kiedy bliscy przesyłają ci pieniądze, my wiemy, że przesyłają coś znacznie cenniejszego. Dlatego miliony ludzi na całym świecie zaufały Western Union. Western Union zbliża ludzi, zwiększa możliwości.
Uwaga! Uwaga! Jeżeli czujesz, że twoje gardło jest podrażnione, spróbuj Hallsa. Cukierek na gardło, numer jeden na świecie.
Uwaga!
Dwie zielone i pół białych, po jednej żółtej.
Żółte już braliśmy. Biała ledwo mi przechodzi przez gardło. A zielone? Na co?
Na katar. Chyba.
No dobrze, panowie. Koniec tej gry strategicznej. Febrisan zawiera to, czego wam teraz potrzeba.
Febrisan.
I to jest rozwiązanie.
Trzy składniki Febrisanu zwalczają objawy przeziębienia i grypy, gorączkę, ból głowy, katar i bóle mięśniowe.
Febrisan, nasza strategia na przeziębienie i grypę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jest wiele rzeczy, które lubisz robić na podłodze, ale na pewno nie jest to i częste mycie. Dlatego stworzyliśmy Sidolux do nabłyszczania. Sidolux. Błysk na długo. Teraz szukamy dla ciebie lub twojego dziecka.
Niedobór słów może być bardzo szkodliwy. Dlatego apetyt na słowa zaspokajamy pięć razy w tygodniu. Od poniedziałku do piątku tylko na antenie T V cztery. Daję słowo. Do zobaczenia.
Jeżeli chcesz wziąć udział w naszej treści gra pod numer siedemdziesiąt sześć czterdzieści trzy. Sponsorem programu jest Telefonia Dialog.
W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku bomba niszczy angielski pub. Giną ludzie. Winni muszą się znaleźć.
Mogę z niego wymusić zeznanie.
O zbrodnie posądzono niewinnych ludzi.
Ja tego nie zrobiłem.
Zostali skazani na dożywocie.
Włożyli mi pistolet do ust i zmusili do tego, żebym przyznał się do zbrodni, której nie popełniłem. Nie stosowałem. Abyś się smażył w piekle. Oni tego nie zrobili. Pozwani są winni.
Daniel Day-Lewis i Pete Postlethwaite. Opartym na faktach dramacie W imię Ojca. Dzisiaj o dwudziestej trzeciej dziesięć w T V cztery. Trzy przyjaciółki.
Nie wiesz, jak trudno być nastolatką.
Kłopoty czasu dojrzewania.
O co chodzi? O seks.
Coś chyba jest nie tak.
Lubicie to? Spodoba ci się. Musisz się rozluźnić.
A może do tego po prostu potrzebna jest miłość?
Myliłam się.
Komedia już nadchodzi w niedzielę o dziewiętnastej w T V cztery.
Lubię francuski.